Okej. Witam wszystkich. Jak widzieliście, spoiler, czy jak widzieliście, jak widzicie, spoiler zakończony. Została konserwacja. Czyli hmm, teraz sobie ściągnę tą klapę, zakonserwuję, zapsikam tam wszystko ten spoiler, będę poruszał tą klapą całą do góry, na boki i tak dalej, by się to wszystko tam ładnie rozlało. <clears throat> Za, zakręcę z powrotem i, i zostanie tylko przód do poszerzenia jeszcze tych błotniczków przednich. No ale okej, do rzeczy. <clears throat> Czyli mm, jak widzieliście na początku, wstawiłem sobie całą tylną ściankę jedną, potem zrobiłem sobie tutaj tą dwucentymetrową ścianeczkę. No i potem tutaj z dwóch elemencików zrobiliśmy sobie e, tą ściankę, ponieważ nie miałem takiej długiej blachy. No, jeśli macie długą blachę, to zróbcie sobie to też z jednego całego elemenciku. I zauważyliście, że mamy błotnik, mamy klapę, a spoiler robiliśmy jak gdyby łącząc to wszystko ze sobą. Tutaj nie było tego przecięcia. O co chodzi? No zwykłe po prostu proste myślenie. Jeśli mielibyśmy dorabiać cały ten element osobno, cały ten element potem osobno i bawić się z tymi ściankami, żeby pasowały, wysokość, żeby pasowała, tylne ścianki, żeby pasowały, to naprawdę kurwa lepiej zrobić to wszystko z jednego elementu, z jednej blachy, pospawać, połączyć, a na sam koniec po prostu wszystko przeciąć, yy, zrobić te szpareczki pięciomilimetrowe, czy tam cztery, czy sześć, jak tam uznacie sobie. I wtedy cała wysokość i kształt tego elementu od razu Wam się zgadza z tym, ponieważ wiadomo, było to robione, było to robione z jednego, no jak gdyby z jednej blachy. I tak też sobie to róbcie. I tak jak mówię, najlepiej wszystko z jednej blachy tworzyć ten spoiler, ponieważ jak gdyby to jest jedna ta cała taka linia. Jeśli Wy zrobicie całą blaszkę, to no, ten profil będzie Wam się ciągle ładnie zgadzał, niż to łatać powiedzmy z jakichś tam elemencików małych, to w ogóle tutaj już odpada. Tu mamy po prostu zbyt proste elementy, by łączyć to z kilkunastu blaszek albo coś takiego. <clears throat> Um, ogólnie wszystko zostało wykonane, wysokość spoilera, pochylenie spoilera, szerokość tej ścianki tutaj, czy tam dwa i pół, czy dwa centymetry, czy trzy centymetry, wszystko powiedział klient, jak chce mieć, tak to też zostało wykonane. Oczywiście kamerki to tam kurwa chuja to o, po, pokażą, bo w rzeczywistości to trzeba było to zobaczyć wszystko, no ale sobie <clears throat> mniej więcej zobaczycie, ja wam tutaj pokażę. Są też te zdjęcia porobione, więc um, na zdjęciach zobaczycie, jak to mniej więcej <clears throat> wszystko wygląda. Można powiedzieć, że e, zobaczcie sobie, nikt nie uzna, że to było poszerzane, nikt nic nie uzna, że całą dupę mamy poszerzoną o, o sześć centymetrów, tylko wiadomo, ktoś powie, dorobiony jest spoiler. Dopiero jak stanie obok druga, druga E trzydzieści sześć, będziemy wiedzieć, że szerokość tego samochodu je, no jest większa od szerokości tej oryginalnej B M W E trzydzieści sześć. <clears throat> Jeszcze te drzwi muszę sobie też no, zlikwidować cały lakier, ponieważ tam odpryski są pod tym lakierem już oryginalnym i całe sobie to dam jeszcze raz, zetnę wszystko dookoła, ale to później zetnę, jeszcze raz dam epoksyd. Choć może już nie będę dawał, bo potem lakiernik mówi, że mam nie, nie, nie marnować czasu, bo ciągle on i tak to wszystko, jak to już, bo to będzie malował ten lakiernik, który maluje E dziewięć, powiedział, że jak zanim on to dostanie, to już wszystko będzie martwe, więc on sobie jeszcze raz to zetnie wszystko, gdzie trzeba będzie coś nadłożyć, to nadłoży, jeśli trzeba coś ściąć, to zetnie i już sobie zrobi wszystko według własnej ręki. Więc wiecie, ja po prostu ze względu na tą pedantyczność chciałem to mieć, wiecie, bo zawsze jak malujecie już tydzień później epoksydem, to już jest znowu inny odcień i tak dalej i mnie to, takie coś mnie po prostu wkurwia, no, no, no głupota totalna, żeby coś takiego, wiecie, wkurwiało. Wolę po prostu mieć zapylone całe mniej więcej, bo, bo wtedy mam ten sam odcień farb i tak dalej, no ale to powoli leczę się z tego, ponieważ lakiernik mnie już prostuje, bym nie tracił czasu, ponieważ jest to naprawdę szkoda czasu, takie dopieszczanie, a on i tak to kurwa ścina.